Cześć. Szybciutko chciałam nagrać ten filmik dla tej pani, która mi wysłała komentarz, żeby zapytać, co się u mnie dzieje. Miałam sprawę o naruszenie dóbr osobistych z powodu tego, że mój były mąż uniemożliwił mi prowadzenie osobistego życia rodzinnego. Alienacja rodzicielska na tym polega, że przynajmniej ja tak rozumiem, na tym, że ktoś uniemożliwia ci kontakt z dzieckiem, dziecko nie chce się z tobą spotykać, ale nie jest to spowodowane do końca tym, co ty zrobiłaś, tylko tym, jaki wpływ na dziecko ma ten drugi dorosły. I tutaj chciałabym zaznaczyć, że jeżeli wejdziesz na tą drogę, na którą ja weszłam, to będzie ci potrzebna pomoc psychiatry, ale też ścieżka, udokumentowana ścieżka, jak czułaś się. Psychiatra i psycholog jest potrzebny. Jak czułaś się w trakcie tego całego procesu. Więc tak jak mówiłam, psycholog, psychiatra jest potrzebny, żeby ci pomóc w tym, żeby mieć wsparcie, bo być może tak jak ja nie będziesz miała wsparcia od nikogo, pewnie tak jak ja myślisz, że jesteś silną osobą, silną kobietą. Oczywiście, że tak jest. Ale to wsparcie jest potrzebne z dwóch powodów, żebyś psychicznie sobie dawała radę. Dlaczego nie idziemy do psychologa i psychiatry? O tym powiedziała mi moja psycholog na ostatnim spotkaniu tuż przed rozprawą. Nie idziemy do psychologa, bo nie potrafimy dobrze rozpoznać w rzeczywistości. Dookoła nie wiem, nie potrafimy, to są depresja i takie silne emocje, silne negatywne emocje, w zasadzie pozytywne też. Zobaczmy na przykład proces zakochiwania się. Silne emocje, negatywne czy pozytywne, sprawiają, że nie jesteśmy w stanie dokonać właściwego osądu tego, co się dzieje wokół nas. Dlatego ten psychiatra jest ważny, dlatego ważne są te tabletki, które pomogą uspokoić ci emocje i będziesz mogła w ten sposób zacząć robić coś, Ocenić sytuację na zimno, robić coś, żeby rozwiązać swoje problemy, zająć się, nawet nie trzeba rozwiązywać swoich problemów aktywnie, wystarczy się zająć sobą, odpocząć, nabrać dystansu. O tym powie ci także twój psycholog, ale on ci powie o tym samym co ja, wysłucha cię też dokładnie, ale najwięcej pracy i tak spoczywa na tobie. To ty musisz zacząć działać w ten sposób, żeby właśnie odpuścić. No bo na czym ci zależy? Na tym, żeby cały czas walczyć o coś, przepychać się z byłym mężem, czy przekonywać dzieci do siebie. Powiem ci, to działa zupełnie odwrotnie. To działa tak, i o tym mówi dużo mądrych osób, dużo mądrych książek jest na ten temat. Jeżeli chcesz, to ci podam w przypisach, do czego możesz się odnieść, żeby uświadomić sobie, że najlepiej czasami w takiej trudnej sytuacji jest odpuścić i po prostu sobie odpocząć, obejrzeć własny film, który ci się podoba, nie wiem, wziąć psa pod opiekę, skoro już nie masz dzieci, no to piesek albo kotek da ci takie zastępstwo, takiego przytulenia, dużo oksytocyny, jeżeli go pogłaszczesz, przytulisz, nakarmisz. To u mnie to zadziałało. Ja sama nie chciałam pieska, ale moje dziecko najmłodsze chciało i to jest bardzo dobre rozwiązanie. Ja chodzę na spacery, mam z kim chodzić. Piesek nigdy ci nie powie, że nie, dzisiaj nie idziemy, bo mi się nie chce, tak jak dziecko na przykład. Ale tylko trzeba z tym pieskiem iść i ja myślałam, że tak 3 razy dziennie wychodzić na dwór to będzie dla mnie za trudne. Ale okazuje się, że ten psiak potrzebuje czasami tylko 2 razy wyjść. To nie był szczeniaczek, którego ja wzięłam, więc była grzeczna psiunia moja kochana. I każdy ją teraz kocha, i moje najmłodsze dziecko, i to najstarsze dziecko, które się do mnie wprowadziło w sierpniu, tak jak ci mówiłam, też je uwielbia. I to najstarsze dziecko też przytula, całuje. No, dla niego to też jest taka terapia.
Dzięki temu, że jest codziennie z nim, mogę rozmawiać, czy pogłaskać, ale i widzieć. I słuchaj, naprawdę moment, w którym się przeprowadził i pomieszkał trochę, poszliśmy do psychiatry, bo to jest taka, jest pod stałą opieką psychiatry ze względu na swoje problemy emocjonalne związane być może z tą alienacją rodzicielską, z izolacją, fobia. Psychiatra zauważył, że się poprawiło, więc to są... Ja nie mówię, że to jest tylko ten pies. Ja myślę, że poprawiło się, bo poprawiły mu się warunki. Jest teraz z mamą, ma swoje miejsce, może ze mną rozmawiać, kiedy chce. Myślę, że z ojcem nie rozmawiali. Nie, myślę, że u ojca on się wyprowadził, być może to jest tylko mój punkt widzenia, może on być błędny, ale mi się wydaje, że u ojca było tak, że on cały czas był niedostatecznie dobry i dawał mu to tata odczuć w pewnym momencie, po takiej fazie słodkiego miodku i takiego głaskania nastąpiła faza, gdzie Bartek, moje dziecko, sprawiało <clears throat> problemy, bo sam miał problemy w środku, tak? Miał, jeżeli chodzi o szkołę, opuszczał szkołę, oceny, nie uczył się. Ojciec zaczął mieć pretensje do niego, że go wzywają, że coś od niego chcą, że znowu jedynka, że znowu uwaga, że znowu to, że znowu tamto. Więc Bartosz taką strategię przybrał, tak zwanego kozła ofiarnego. I w pewnym momencie nie czuł się dobrze tam. Nie czuł się też dobrze, bo tam jest mało miejsca, mniej miejsca niż... A mimo wszystko dzielnie się trzymał, ale w końcu zdecydował, że nie chciał też konfrontacji z tatą, z taką osobą spokojną, która nie chce konfrontacji. Nie chciał konfrontacji z tatą i odbyło się to dosyć naturalnie i spokojnie, ta przeprowadzka. Nie było konfliktu. Ja unikałam też konfliktu, ja o niczym nie wiedziałam, że się moje dziecko chce wyprowadzić. Oferowałam mu to, ale udało się tak, że nie było żadnej konfrontacji. Także ten psychiatra, psycholog koniecznie. Nie adwokat. Adwokat będzie mącił, będziesz myślała cały czas, co, jaki dowód, Niepotrzebne to jest. Ważne jest poczucie spokoju. Pomyśl sobie, że te problemy już się rozwiązały i że zależy Ci na tym, żeby sobie już w końcu usiąść, wypić herbatkę, zjeść spokojnie obiad. Więc już możesz w tym momencie sobie to zafundować. Puść tą linę, którą przeciągasz ze swoim dzieckiem czy ze swoim byłym partnerem. I zrób to, na co masz ochotę już od dawna. Odpocząć, odpuścić. Zobaczysz, że za chwilę wszystko się pozmienia. Ja tak zrobiłam ze starszym, robię tak ze średnim, który, tak jak Ci mówiłam w komentarzu, nie chciał się do mnie odzywać, nie chciał przychodzić do mnie, więc teraz odpuszczam. Przychodzę, jak muszę tam odebrać najmłodsze dziecko i mówię, chcesz, wyjdziesz do mnie? Tak, czasami porozmawiamy, przytulam moje dziecko, mówię, że go bardzo kocham i idę do domu. I znowu za tydzień to samo. I kiedy chcę, to zadzwonię, porozmawiam. Nie za często, żeby zdążył się też zatęsknić. Ja widzę, jest progres, jest początek. Jemu się krzywda nie dzieje u taty czy u mamy, tak, która alienuje. Oni nie są tam za karę, na siłę. Więc spokojnie, tu są zabezpieczone wszystkie ich interesy, bezpieczeństwo, nic im się nie dzieje. Wbrew ich woli. A nawet jeżeli coś się dzieje złego, no to oni muszą mieć, oni muszą chcieć coś zmienić, nie ty. No i jest taki przykład, słuchaj. Wyobraź sobie, że siedzisz sobie wygodnie w domu. To są twoje dzieci. Siedzą wygodnie w domu i nagle ktoś puka do drzwi. Patrzą, to jest osoba, której nie chcą mieć u siebie, nie chcą jej widzieć. Możesz to być ty, może być ktoś inny, sąsiad czy nielubiany kolega. I ta osoba za drzwiami widzi, że nikt jej nie wpuszcza, mimo że ona chce bardzo wejść i zaczyna pukać mocniej i mocniej i mocniej do tych drzwi, łapać za klamkę, chwytać. Co robisz wtedy, będąc w środku? Otwierasz? Witasz tą osobę z ciastem, z kawą, z herbatą, z uśmiechem? Nie, bo się boisz, nie chcesz tego i zamykasz coraz mocniej i przyciągasz coraz więcej rzeczy pod te drzwi, żeby tylko się nie otworzyły, zamykasz je jeszcze mocniej i jeszcze mocniej. A teraz sobie wyobraź, że puszczasz za tą klamkę, idziesz sobie spokojnie do domu, w końcu sobie te drzwi się otworzą i zaczną się ludzie zastanawiać, co się stało, czemu nie dzwonisz. Ja nie mówię, że masz być zupełnie obojętna i odpuścić, bo to też nie jest dobra droga. Dziecko samo nie uświadomi sobie, że potrzebuje mamy.
Ważne jest trzymać rękę na pulsie, dzwonić, jeżeli to dziecko chce, zadzwonić, krótkie spotkanie na tyle, na ile dla tego dziecka będzie to wygodne. Czy to będzie w... Ja się spotykałam przez 2 lata z moim dzieckiem na korytarzu. No takie były możliwości. Nie chciał nigdzie ze mną pójść, więc to, co dziecko chce, to robisz. I zajmujesz się sobą, odpoczywasz, bierzesz tabletki, chodzisz do psychologa, do psychiatry. I tutaj jest taka też inny wątek, który chciałam poruszyć. Już od jakiegoś czasu myślę o tym. Chodzi mi o związek, tak? O nowy związek, nowego partnera, ktoś w twoim życiu, żebyś miała wsparcie. Uważam, że to jest zły pomysł. Dlatego, że jesteś słaba, że emocjonalnie jesteś potrzebująca, potrzebujesz pomocy i wsparcia. I w tym momencie przyciągniesz do siebie osoby, które będą udawać, że dają ci to wsparcie, żeby zabrać dla siebie to, co potrzebują najbardziej. Czy to będzie intymność, czy uwaga, czy kontrola twoich emocji. Bo są osoby, które chcą tylko intymności i później szybciutko o tobie zapominają. Oczywiście jest dziura w emocjach twoich kolejna, że ktoś cię odrzucił. Jesteś słaba i nie dasz sobie z tym rady tak bardzo. To jest kolejny cios. Jeżeli ten cios nie spowoduje, że zaczniesz zastanawiać się, co z tobą jest nie tak, dlaczego dałaś się znowu ponieść jakimś tam emocjom, uwierzyłaś. Jeżeli staniesz w pozycji ofiary, nie nauczysz się niczego. Zacznij sprawdzać, co jest z tobą nie tak. Więc ja ci mówię, z mojego doświadczenia, z moich obserwacji, jesteś za słaba. Chodzisz do ludzi, prosisz się o uwagę, jak żebrak. Żeby być w zdrowym związku, musisz być zdrowa i silna emocjonalnie. Musisz dać sobie radę z tym, że ktoś cię zostawi i nie będzie się odzywał, nawet jeżeli to będzie bardzo bliska ci osoba przez jakiś czas. Mężczyźni nie kochają tak samo jak kobiety. Dlatego musisz być silna. Musisz przyciągać właściwe osoby. Zdrowe, psychicznie zdrowe. Musisz rozpoznać, że ktoś chce tylko uwagi albo kontrolować twoje emocje, albo się nimi pobawić. I Ta siła musi polegać też na tym, że jesteś w stanie w każdym momencie odpuścić sobie tą osobę. Nie przeżywać długo, jeżeli coś ci nie pasuje, odpuszczam, odchodzę. To jest to, nad czym pracujemy. Brak kontaktu z dziećmi też jest taką szkołą kontrolowania własnych emocji. Jeżeli widzisz, że dziecko nie chce się z tobą kontaktować, odpuszczasz, odchodzisz. To jest bardzo trudne, ale na tym polega zdrowie emocjonalne, że jeżeli coś ci nie służy lub nie służy tej drogiej osobie, masz to zakomunikowane, odchodzisz, nie trzymasz się kurczowo. To jest jeden z tych wątków, który chciałam zapoczątkować. A druga rzecz, jeżeli już zajmiesz się sobą, to zajmij się sobą na wysokim poziomie. Zadbaj o włosy, idź do kosmetyczki, weź zrób dla siebie nie takie połowiczne rzeczy, ale takie nawet z wyższej półki, jeżeli cię na to stać. A jeżeli cię nie stać, a możesz wziąć pożyczkę, weź pożyczkę i nie oszczędzaj na sobie. Zobacz, jak to jest siebie rozpieszczać. Zobacz, jak to jest poświęcić sobie czas i pieniądze. Nie masz dzieci, więc zainwestuj teraz w siebie. I zmieniając swój wygląd, na lepsze, zmieniając swój wygląd, zmieniając swoje włosy, cerę, kwestia też ubrań, tak? Nie oszczędzajmy na sobie, tylko kupujmy jedno, nie trzy sweterki, ale jeden i porządny, tak? Do tego ważna jest konserwacja tej odzieży też. Czyli na przykład, nie wiem, wycinaczka do tych takich bobków małych, tak żebyśmy wyglądały estetycznie. Zaczniesz przyciągać wzrok ludzi, zdrowych ludzi, tak? Którzy też dobrze wyglądają. Zaczniesz stawiać taką niewidzialną granicę, tworzyć dystans, barierę, która dzieli cię między ludźmi, którzy ciebie nie szanują i ciebie też nie będą szanowali. Wzmocnisz swój wizerunek zewnętrzny i to będzie świadczyło o twojej sile wewnętrznej. Tego ci życzę. To bym chciała, żebyś spróbowała tego, jak to jest. Więc są trzy rzeczy, o których ci teraz powiedziałam. Psychiatra, psycholog, ze względu na twoją siłę psychiczną. Dużo pracy takiej związanej z tym, żeby dużo odpuścić i rezygnować z kontaktów, które ci nie służą.
I zadbanie o siebie, o swój wygląd i wizerunek zewnętrzny. Mam nadzieję, że Ci to na chwilę pomoże. Jestem ciekawa, jak odbierasz ten filmik. I jest następny wątek, który chciałabym poruszyć. To jest wątek właśnie mężczyzn. Jak bardzo się różnimy od kobiet, jak mało wysiłku oni chcą włożyć, żeby Ciebie poznać, żeby z Tobą, żeby zmarnować Twój czas, żeby tak naprawdę zmarnować Twój czas, żebyś poświęciła swój czas praktycznie na nic. I jak bardzo kobiety pragną emocjonalnego życia, takiej miłości doskonałej, która była nam wpajana w bajkach, w filmach Disneya, w komediach romantycznych, że ten mężczyzna przyjdzie i rozwiąże wszystkie nasze problemy. I jak bardzo kobieta widzi prawie w każdym mężczyźnie tego jedynego, tego potencjalnego, i dlatego jest miła, uprzejma. Mężczyźni na tym korzystają zupełnie w inny sposób, inaczej to widzą. Chciałabym ten wątek poruszyć, bo to ostatnio bardzo mnie interesuje. Także do zobaczenia.